Cześć! Dzisiaj nowy film, przychodzę do Was z nowościami. To będą takie nowości ostatnich tygodni. Nie miałam czasu wcześniej tego nagrać, ponieważ miałam sesję egzaminy, ale o tym mówiłam właśnie już ostatnio. Dzisiaj postanowiłam Wam pokazać te wszystkie rzeczy, aby o niczym nie zapomnieć, ponieważ chcę się z Wami tym podzielić. Chcę, abyście też wiedziały na bieżąco, co u mnie się dzieje, co ciekawego. Pokażę Wam po prostu kilka rzeczy, które wpadły w moje ręce w ostatnim czasie. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Pierwszymi takimi drobiazgami małymi będą to dwie gumeczki do włosów. Takie gumeczki jakby z uszami królika. Chciałam kupić je w bardziej takich wakacyjnych kolorach, nie wiem, różowy, czerwony, niebieski, jednak nic takiego nie było. Znalazłam więc tylko taką granatową i beżową. Fajnie wygląda, tak śmiesznie się prezentuje gdzieś tam na kucyku, więc stwierdziłam, że niedrogi koszt, a fajny taki gadżecik do włosów. Kolejnym takim malutkim gadżetem, który widziałyście już na Instagramie. Jeżeli mnie nie śledzicie na Instagramie, to Was tam serdecznie zapraszam, ponieważ tam dodaję bardzo dużo zdjęć właśnie nowości przed nagraniem filmu, więc możecie być na bieżąco. I tutaj widziałyście to na Instagramie, poruszyło to wiele z Was, a mianowicie mowa tutaj o zawieszce, o takim breloku do kluczy. Tutaj jest taki malutki krecik, krecik z bajki, którą uwielbiałam, jak byłam mała. Oglądałam ją bardzo często, bardzo lubiłam tą bajkę, bardzo dobrze mi się kojarzy. Jest to taki niby taka głupia mała rzecz, a jednak sprawia wiele radości i bardzo mnie cieszy i fajnie, że kupiłam taki mały drobiazg. Kupiłam go w Obi, więc jeżeli mieszkacie gdzieś blisko i macie możliwość zajścia do tego sklepu, to możecie sobie zajść i kupić. Był chyba jeszcze taki z piłeczką, którą trzymał gdzieś tam u góry. I jeszcze jakaś inna jego poza. Ja wybrałam sobie taką właśnie wesołą, jakby biegł. Coś takiego, że biegnie i się cieszy. Fajnie wygląda, fajnie się prezentuje, w sam raz do kluczy, do samochodu. Fajnie, fajnie właśnie się tutaj prezentuje dynda. <laughs> Fajnie przywołuje takie fajne chwile i wspomnienia. Jeżeli chodzi o dalsze gadżety, to jakiś czas temu kupowałam sobie właśnie te kolorowanki dla dorosłych, jednak nigdzie nie mogłam znaleźć kredek Colorino, aż w końcu pojechałam do takiego miasta obok siebie i tam w takim osiedlowym małym sklepie kupiłam właśnie te kredki. Tutaj jest 24 kolory, zapłaciłam za nie 13,99, więc niedużo. Chciałam zamówić je przez Allegro, bo też tyle tam kosztują, no ale do tego dochodzi wysyłka, więc zapłaciłam ponad dwie dyszki.
Fajnie, że je tam znalazłam, byłam tam przypadkiem, no i kupiłam. Cieszę się, bo nie muszę ich zamawiać. A co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim, to to, że w Warszawie w żadnym sklepie ich nie mogłam znaleźć. Ani w Tesco, ani w Carrefourze, ani w Auchan, bo to też pisałyście, że właśnie tam kupiłyście. Ja ich w ogóle nie mogłam znaleźć, nigdzie ich nie było, wszędzie były wykupione. A więc fajnie, że kupiłam je w tym osiedlowym sklepie. Przynajmniej teraz mam czym malować i czym kolorować swoje kolorowanki <laughs> dla dorosłych. Co dalej? Dalej z nowości, też na Instagramie wrzucałam jakiś czas temu bardzo fajny listownik. A czemu listownik? A temu, że chciałam kupić sobie właśnie listownik na różnego rodzaju palety cieni oraz paletki do konturowania. Kupiłam go w kolorze takim drewna, kolorze jak te malutkie serduszko tu z przodu, jednak bardzo mi się ten kolor nie podobał i poprosiłam swojego chłopaka, aby pomalował go na biało i taki biały prezentuje się o wiele, wiele lepiej, bardzo ładnie teraz wygląda. Tutaj mamy dwie przegródki, tutaj w tej drugiej zamieściłam sobie duże te palety cieni, aby nie walały i nie zajmowały mi miejsca w kufrze. A tutaj pod spodem mam takie malutkie paletki do konturowania, jakieś bronzery, paletki na przykład ze Sleeka właśnie, z Bourjois, Inglot. Wszystko tutaj, co takie większe i co zajmowało mi bardzo dużo miejsca, to teraz włożyłam sobie tutaj ta. Ten listownik kosztował 19,99 w Pepco. Były też inne, były z jakimiś tam napisami home, love i tak dalej, ale to kompletnie mi się nie podobało i stwierdziłam, że ten będzie idealny. Jeszcze jak Łuki mi go odmalował, no to już całkiem skradł moje serce. Fajnie wygląda, fajnie się prezentuje gdzieś tutaj na biurku, na półce, więc naprawdę Wam też polecam zajrzeć do Pepco, bo tam jest naprawdę bardzo duży wybór fajnych gadżetów do domu, właśnie na toaletkę. Jest tego bardzo dużo w bardzo małych, niskich cenach. Jeżeli chodzi o kolorówkę i takie produkty do pielęgnacji oraz perfumy, no to nie mogłam puścić i przejść normalnie obok promocji, która była jakiś czas temu w Sephorze. Kupiłam po prostu sobie perfumy, na pewno dobrze znane. Każda z Was na pewno o nich słyszała. Oczywiście mowa tu o perfumach Lancome, La Vie est Belle. Są to te chyba w podstawowej wersji, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o te perfumy, to jakiś czas temu nagrywałam dla Was Open Boxa, Shiny Boxa i tam dostałam właśnie taką malutką folikę z tym zapachem. Wtedy jak prysnęłam sobie na dłoń, właśnie ten zapach, to wydawał mi się on bardzo kwiatowy i taki duszący, ale później, gdy minęło parę godzin, on się ulotnił i pachniał po prostu obłędnie. Pachniał przepięknie, kobieco, kusząco. Ojejku, po prostu nie mogłam. No tak uwielbiałam się tym pryskać, aż w końcu poszłam i gdy byłam w Sephorze po produkty do makijażu, które za chwileczkę też Wam pokażę, to gdy zobaczyłam tą promocję, no to mówię, o świetnie, fajna promocja, chyba się skuszę, ale jednak nie kupiłam i wyszłam. Jednak po kilku dniach, gdy wróciłam do Sephory, w sumie teraz nie pamiętam po co, czy byłam przypadkiem, czy nie, to weszłam i po prostu mówię, no nie. Byłam tam wtedy z koleżanką, stałam przed nimi, patrzyłam na nie i mówię, kurczę, no kolejne perfumy, mam tyle tego, że nie wiem, kiedy to zużyję. Ona mówi, przestań, mówi, bierz, na co ty w ogóle czekasz, nad czym się zastanawiasz. A więc stwierdziłam, że je sobie kupię, ponieważ zapach jest naprawdę obłędny, uwielbiam go i na pewno każda z Was też go kojarzy i go zna, ponieważ jest naprawdę o nich bardzo głośno. Ja tutaj mam 30 i tutaj właśnie <clears throat> ta buteleczka wygląda w ten sposób, jest taka klasyczna, prosta, bardzo elegancka, zapach jest kobiecy. Wystarczy, że prysnę się nim dwa razy rano, naprawdę dwa razy i wieczorem oraz następnego dnia czuję ten zapach od ubrań, cały czas się trzyma, jest naprawdę genialny, bardzo, bardzo mocny, intensywny, ale nie dusi, jest bardzo kobiecy. Po prostu zakochałam się w tym zapachu, nie mogłam przejść obok nich obojętnie. Jeżeli mówimy już o Sephorze, to jakiś czas temu wiecie, że dostałam na urodziny kartę upominkową do Sephory. <clears throat> No i gdy poszłam ją zrealizować, kupić sobie coś za tę kwotę, to dokupiłam jeszcze sobie dwa inne produkty. Jeżeli mówimy o karcie, a w sumie to nie będę może dzielić tego na kartę i na to, co sama kupiłam, po prostu zakupy z Sephory, to kupiłam sobie tam trzy produkty. Pierwszym z nich będą meteoryty Guerlain. Ja tutaj mam je w odcieniu w numerze 2, czyli Clair. Będą to najjaśniejsze, pięknie zapakowane, piękne pudełeczko, eleganckie, takie ekskluzywne pudełko. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest, jest to taki puder rozświetlający. Ma delikatnie matowić naszą buzię, ale ją przede wszystkim pięknie rozświetlać. Zapach tych kuleczek jest po prostu obłędny, pachnie chyba fiołkami. Jest po prostu tak piękny, tak świeży, tak elegancki. Są one naprawdę piękne i na pewno bardzo, bardzo, bardzo wydajne. Tutaj w opakowaniu jest 25 gramów, a więc całkiem sporo. Z tego, co słyszałam u innych dziewczyn na YouTubie, to nawet przez rok czasu użytkowania nie mogły tego wykończyć. Jeszcze miały ich bardzo dużo, bardzo, bardzo są wydajne.
Bardzo ładnie wyglądają. Ja używam ich od jakiegoś czasu, nie używam ich codziennie, używam ich od jakiegoś czasu już i mogę Wam powiedzieć, że naprawdę pięknie rozświetlają buzię, pięknie wyglądają na buzi, po prostu dają taki efekt rozświetlenia. Nawet mój Łuki stwierdził, że któregoś razu jak poszłam do niego, stwierdził, że kurczę, jak ty ładnie, ładnie tak wyglądasz, ładnie ta buzia ci tak połyskuje. Ja mówię, ale widać jakieś takie grube drobinki, nie wiem, rzuca się to w oczy. Dopiero jak się przyjrzał, tak zbliżył się do mojej twarzy, mówi, no faktycznie jak tak się przyjrzę, już o tym wiem, no to widzę, takie drobinki widać, ale jeżeli ktoś o tym nie wie, to po prostu widzi z daleka taką pięknie połyskującą w słońcu buzię. Ja jestem z tego produktu zadowolona, nie żałuję wydanych pieniędzy. Oczywiście gdyby nie ta karta, to pewnie nie skusiłabym się na ten produkt, ale że miałam kartę, to spełniłam swoje takie malutkie marzenie, mogę mieć taki ekskluzywny produkt w swojej skromnej kolekcji, bardzo się z niego cieszę. Przy okazji zakupów właśnie w Sephorze tego pudru, tych kuleczek, tych meteorytów, kupiłam sobie też dwa inne produkty. Skusiłam się na bronzer Hoola. Bardzo długo się na niego czaiłam, bardzo chciałam mieć ten produkt, chciałam go wypróbować. Dzisiaj mam go też na swoich policzkach, nie wiem czy zauważycie, ponieważ kamera może tego nie oddać. Kupiłam sobie taką malutką wersję 4 gramów. Jest to taka wersja podróżna, ponieważ teraz w Sephorze mamy dostęp właśnie przy kasie do takich podróżnych, malutkich wersji, co jest naprawdę urocze, bardzo fajne. Tutaj jak zobaczyłam ten malutki produkt, to po prostu no nie mogłam przejść obojętnie obok niego. Stwierdziłam, że ta duża wersja 8 gramów nie jest mi potrzebna, ponieważ i tak nie zużyję tego produktu, i tak będę miała go naprawdę przez długi, długi czas, ponieważ mam wiele bronzerów i używam codziennie innego, a więc ten produkt naprawdę starczy mi na bardzo długo. Stwierdziłam, że wolę dokupić sobie za tę kwotę drugą rzecz i mieć wtedy dwie w cenie jednej, tak jakby. I bez sensu było mi kupować te duże opakowanie. Tak jak mówię, tutaj jest 4 gramy, są 4 gramy. Malutkie lustereczko, ten bronzer, bardzo fajny produkt, fajnie wygląda na buzi, fajnie konturuje, więc na razie jestem z niego zadowolona. Więcej myślę, że powiem Wam za jakiś czas, może w jakichś ulubieńcach. Kolejny produkt będzie to baza pod cienie, anti-aging i tutaj będzie Urban Decay. Jest to baza właśnie pod cienie, taka delikatna. Nie jest to ta wersja oryginalna, czyli taka klasyczna. Jest to właśnie ta anti-aging, czyli taka jakby przeciwzmarszczkowa, tak to rozumiem. I tutaj właśnie jest w takim pudełeczku. Starczy na pewno na bardzo, bardzo długo. W opakowaniu jest 10 ml. Używam jej praktycznie codziennie, a zużycia w ogóle nie widać. Wygląda jak nowa. Bardzo fajnie wygląda, fajnie utrzymują się na niej cienie. Pięknie połyskuje, delikatnie, można ją rozprowadzić po powiece, nie zastyga tak szybko, nie robi się tempa. Bardzo fajny produkt, bardzo Bardzo wydajny, fajnie cienie się go trzymają. Tak jak mówię, starczy mi na pewno na wieki, a więc z tych zakupów również jestem zadowolona. Jeżeli chodzi o kolejny zakup, będzie to produkt do pielęgnacji twarzy. W Rossmannie teraz trwała promocja na Bielendę. Kupiłam właśnie sobie nawilżający żel do mycia twarzy, oczyszcza i odświeża skórę, intensywnie nawilża do każdego rodzaju cery. Jeszcze nie miałam okazji go używać, kupiłam go, ponieważ jadę teraz na kilka dni do domu, a tam nie mam swoich produktów, więc stwierdziłam, że zabiorę go ze sobą. Później za jakiś czas na pewno dam Wam znać, co o nim myślę. Tutaj pojemność to 150 gramów. Zobaczymy, jak się sprawdzi, zobaczymy, jak będzie mył moją twarz, jak będzie domywał makijaż, bo to też ma robić. Ma właśnie skutecznie domywać, odświeżać cerę, dokładnie usuwać zanieczyszczenia, makijaż i nadmiar sebum. Zobaczymy, jak się sprawdzi, na pewno dam Wam znać za jakiś czas. Największym zakupem i takim malutkim szczęściem, które sprawiłam sobie ostatnio, będzie to też produkt, torebka, którą mogłyście widzieć na Instagramie. Będzie to właśnie torebka Michaela Korsa. Taka klasyczna, czarna, mała torebeczka, która fajnie się u mnie sprawdza. Bardzo chciałam już dawno ją sobie kupić. Teraz jakiś czas temu na Zalando była też promocja właśnie, chyba 40, nie, nie 40, 20% taniej zapłaciłam za nią, więc naprawdę zaoszczędziłam ponad 120 czy około 120 zł. Chyba około 120 zł zapłaciłam taniej, więc to też jest fajnie, że mogłam zaoszczędzić, tak? Fajnie, że była taka okazja. Bardzo chciałam mieć tą torebeczkę, bardzo jestem z niej zadowolona, fajnie się prezentuje, pasuje do wszystkich stylizacji, do wszystkich ubrań, naprawdę, czy założę rurki, czy założę sukienkę i obcas, do wszystkiego prezentuje się genialnie. Jest bardzo pojemna, bardzo dużo rzeczy w nią tutaj wchodzi, bardzo dużo rzeczy mi się tu mieści. Mieszczę telefon, portfel, chusteczki, chusteczki nawilżone, krem do rąk, naprawdę bardzo dużo się mieści, bardzo fajnie wygląda i bardzo cieszę się, że w końcu wpadła w moje ręce, w końcu mogę ją mieć. Jeżeli już mówimy o tej torebce, to do tej torebki dokupiłam sobie też takie właśnie mniejsze pojemności produktów. Podczas gdy gdzieś wychodzę na miasto i potrzebuję ich mieć, no to nie chcę zabierać całej dużej torby, więc kupiłam sobie malutkie produkty, aby spakowały mi się w tą mniejszą torebkę. Tutaj kupiłam sobie taki malutki krem z 4 pory roku, skóra sucha, aloes, zielona herbata, 50 ml, w sam raz mieści mi się do tej torebki, więc bez problemu Mogę mieć nawilżenie rąk zawsze ze sobą. Dodatkowo też produkt Nivea Antyperspirant Stress Protect. Bardzo lubię ten zapach, więc stwierdziłam, że też taką malutką pojemność sobie wezmę i będę mieć zawsze przy sobie, w razie gdy będę potrzebowała dodatkowej ochrony. Kupiłam sobie również zwykłe, takie niby dziecięce, ale nawilżane chusteczki, które fajnie sprawdzają się podczas podróży, wycierania rąk, jakiegoś tam, nie wiem, siedzenia, czy też jak coś tam się rozleje. Fajnie mieć takie nawilżone chusteczki, a to wszystko naprawdę bardzo fajnie mieści się mi w tej torebce i jeszcze mam trochę luzu, więc naprawdę jestem zadowolona z jej zakupu. No i w sumie z całego tego haulu, z tego wszystkiego, co tu Wam pokazałam. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, że ten film nie będzie jakoś bardzo długi. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Dziękuję Wam za to, że jesteście i oglądacie. No i buziaki, do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!